Model nazywa się ELLEN, a na głowie mam kolor mokka. Ten model występuje naprawdę w wielu kolorach. Dzisiaj pokażę Wam tylko kilka na tym filmie, ale u nas w sklepie Wigello jest ich kilkanaście. Ten model oparty jest na klasycznym czepku. Czepek jak zwykle jest bardzo elastyczny, przewiewny, a tutaj na dole z jednej i z drugiej strony ma gumeczki, które pozwalają regulować obwód głowy. Ja mam obwód głowy 56, więc jeżeli macie taki mniej więcej 52-58, to ten model powinien na Was pasować. Zresztą jak zwykle to jest wszystko rozciągliwe i mam jeszcze sporo luzu, ale te gumeczki fajnie dopasowują i taki model naprawdę siedzi na głowie znakomicie. Fryzurka jest krótka, sportowa i niezwykle wygodna. Zobaczcie, jak wygląda naokoło. Troszkę Wam ją przeczeszę, żebyście zobaczyły, jak te włosy się układają. Ale one raczej są takie leżące, nie całkiem, bo są takie lekko kręcone, więc tutaj ta góra jest odrobinę podniesiona, ale generalnie ta fryzura właśnie tak zawsze wygląda. Nawet jak próbuję ją podnieść, to ona raczej na jakieś tapirowanie nie jest podatna. No wygląda właśnie tak, czyli całkiem fajnie. Czepek tradycyjny, czyli ten model nie ma rozmytej linii czoła, ale nie potrzebuje, bo ta grzyweczka tutaj zawsze delikatnie opada, a ten kolor nie ma odrostów, ale ma przepiękne, jasne refleksy. A za chwilę model 6 14 22 TT. A ubrany prezentuje się tak. Bardzo ładny, ciemny blond z dosyć mocnymi, ale jednocześnie subtelnymi odrostami. A teraz będzie numer 8, czyli czekoladowy brąz. A ten brązik prezentuje się tak. Czasami pytacie, jak można zaczesać grzywkę. To może popróbuję Wam ją na różne sposoby tutaj zaczesać. Ona maksymalnie dotąd, ale chyba tak fryzurka jest dedykowana, żeby ją zaczesywać na bok. Troszkę, albo ja lubię troszkę wyżej, bo wydaje mi się, że w ten sposób wyszczupla mi twarz, ale tak też dobrze wygląda. Natomiast przy uszach jest krótko i tutaj już nic nie wyciągniecie. Ta fryzura nie jest na ucho. Ona tutaj Wam ładnie ucho ma wykrojone i no, wygląda właśnie tak. Myślę, że fajnie i bardzo naturalnie. Kolor siwy 656, ale tak naprawdę odcieni siwizny ten model ma bardzo dużo. Siwe, platynowe, platynowo-blond. Jeżeli potrzebujecie taki kolor, to do nas zadzwońcie. Jakiś fajny odcień na pewno Wam dobierzemy. A ten, czyli 656, wygląda tak.
No i na dzisiaj to by było na tyle. Wszystkie pozostałe kolory modelu ELLEN znajdziecie na naszej stronie internetowej wigello.pl. Zapraszamy do kontaktu, może być osobiście w Poznaniu, albo możecie do nas zadzwonić, bo z nami wszystko przez telefon można przecież załatwić. Dziękuję za uwagę. Do nas kontakt znajdziecie nad wideo albo pod, zależnie czy oglądacie mnie na Facebooku czy YouTubie.